Różany Raj Renaty wita w jesiennym ogrodzie. Połowa, prawie połowa października. Zobaczcie, jak się ładnie wybarwia Besmejera Palibin. Taki na żółtawo. Dołem są berberysy. Dołem są berberysy miniaturowe. Zaraz sobie przypomnę odmianę. Admirał. A tutaj tuje Danika. Te małe kulki. Trzmielina żółta, Emerald Gold. Tutaj świerki gniazdkowe, ciemnozielone. Rosną nieduże, więc nadają się do małych ogrodów. Z tyłu na kratce róża Cezar przekwita. Świerka krokona. Jeden z tyłu drugi. A tutaj chyba Frochburg. Taki chudy, cienki i pędy te dolne kładą się po ziemi. Tutaj znów bez Mejera i pięciorniki. Tą mam odmianę pomarańczową, ona tak niezbyt chętnie kwitnie. Tam właśnie ktoś zwrócił uwagę, że są inne odmiany ładne i wiem o tym, ale tutaj potrzebowałam takiej pomarańczowej, jakiejś pomarańczowych kwiatuszków. O, Tobi zobaczył kota. Tą śnieżynkę, która tutaj nas odwiedza. Nie podoba mu się. Ten żółciutki to jest cyprysik Filifera Sungold. Fajna taka odmiana, cały czas jest żółta. Jak te z tyłu berberysy ciemnieją, to wtedy lepiej go widać. Tutaj jest też taka fajna odmiana. Wygląda jak bukszpan, ale już widać po owocach, że to nie jest bukszpan, bo to jest właśnie berberys bukszpanolistny. Tutaj mam posadzone trzy krzewy. One się tak z czasem rozrosły, także zajmują taki trójkąt 3 prawie metry, może 3 to nie, 2,5 na 2,5. No i tu ciągiem właśnie te pięciorniki. Trawa się odbudowuje, tu była posiana później, a tutaj, gdzie mąż posiał wcześniej, już jest całkiem zieloniutka. Piękne róże, chyba zrobię z nich bukiet. I zrobię parę fotek, bo są piękne.
Klon już Drummondii, pospadały mu liście, tylko jeszcze nasiona wiszą. Ładnie wygląda. Sosna himalajska bardzo ładnie rośnie, a drugą musieliśmy wyciąć. Była tak chora, że próbowaliśmy ją ratować przez 1,5 roku i nie udało się. Już tu trawa rośnie. Co, Śnieżynko? Straszaku. To róża aspirynka. Pomarańczowa, ta niższa to jest Lady of Shalott, a z tyłu Crown Margarita, księżniczka Małgorzata. Róż My Love jeszcze ma ostatnie kwiaty. Tutaj usunęłam lawendy i ta Bluebell zaczęła rosnąć, ta różowa. Taka po lewej stronie. Tu są dwa krzewy. Ten jeden jakiś bardziej chory, a ta druga kwitnie. Ładnie wygląda. Tutaj róż My Love. Taka wiśniowo-bordowa. A ta fuksja się zrobiła teraz. Normalnie to jest taka liliowa. Lawendowy ma kolor, no, bardziej tak można powiedzieć. A teraz prawie fuksja. Lubię ten widok z tarasu. Tutaj stoją mi hortensje, ogrodowe hortensje, te, które kwitną na pędach dwuletnich, dlatego trzymam je w donicy. Wtedy mam pewność, że co roku zakwitną. Rabata z angielskimi. Na pierwszym planie Graham Thomas, tutaj przed żółtymi trzmielinami Emerald Gold, a tam w tle to jest Charles Austin, ta róża Delbarda Jardin de Tuileries i Chandos Beauty. Tam dalej Graham, nie Graham Thomas, tylko tam dalej to jest ta Teasing Georgia, no i ta NN nieznana. Nie wiem, co to za różyczka, ale cały czas kwitnie. Podejdę zaraz, to Wam pokażę. Bardzo ładna. Rozplenice mam w dwóch odmianach. Ta akurat jest o takich bordowawych kłosach, może takie nie bordowe nawet, tylko takie brązowawe. A ta druga ma jaśniejsze kłosy. Nie pamiętam jakie odmiany, ale rosną podobnie i podobne mają wymagania. Odmiana o jasnych kłosach. No już zaczynają opadać. Rabata z tymi acenami. Tutaj bukszpany szczerzone i te trawy. One tak wyglądają jak suche, ale to jest taka właśnie ciekawa odmiana. Wyglądają jak suszki. Tu zobaczcie, ta trawa dostała więcej kompostu pod spód i jaka jest duża. Na wiosnę je wyczesuję, nie obcinam. Te króciutkie trawy nie obcinam, tylko wyczesuję normalnie palcami tak. Ubieram rękawiczki i palcami wyczesuję. Tu miskant cukrowy, też o takich fajnych brązowych kłosach. Lubi takie słoneczne lub półsłoneczne miejsca. W cieniu marnieje i wtedy trzeba go przesadzić. Wtedy widać, jak marnieje, bo robi się coraz rzadszy, pokładają się te pędy i także wtedy potrzebuje koniecznie przesadzenia w bardziej słoneczne miejsce. Języczki już przekwitły, kwitły na pomarańczowo. Potrzebują cienistego miejsca i sporo wody. Inaczej omdlewają. Tutaj tawuły to są takie zwykłe tawuły japońskie. No i nad nimi góruje berberys. Tnę go też, bo inaczej ścieżką nie dałoby się tutaj przejść.
Tu nad kamieniami mam posadzony żagwin. Na wiosnę fioletowe kwiatuszki, bardzo ładnie to wygląda. Wśród kamieni posadzone mam tawuły. Jakaś odmiana złocista jest cały czas. Cały czas ma taki kolor, nie przebarwia się. Taka seledynowa. A nad nimi już tutaj 12 lat rosną sosny gęstokwiatowe. I co jakiś czas tak wymieniają igły. Nie ma się co tym przerażać. Widać, że to nie są chore, tylko następuje co jakiś czas taka wymiana igiełek. To jest normalny proces. Tutaj pod brzozą jungi, typu taka właśnie płacząca brzoza. Bardzo fajna odmiana, nie rośnie duża, tylko dosyć szeroko. Rozpościera swoje te gałęzie, nawet do 4 metrów średnicy. Także trzeba jej tak zostawić trochę miejsca, ale można podcinać od dołu. Oby tylko tak no, nie drastycznie, bo to będzie dziwnie wyglądać. Pod spodem, żeby tu chwasty nie rosły, to posadziłam runiankę. I ona sobie tu doskonale radzi. Tu Wam pokażę jeszcze. O. To jest taka roślinka zadarniająca na takie półcieniste miejsca, na cieniste. Doskonale sobie radzi. Tutaj jest piasek, no taka byle jaka gleba i daje radę. Nie podlewam nawet. W pierwszym roku podlewałam, a teraz już rośnie tu paręnaście lat. Wręcz tutaj te pędy spadają w dół. Nie wiem, jak to się dzieje, po kamieniach. Gdzieś tam sobie znajduje wodę i tak to fajnie, naturalnie wygląda.